Hej, cześć, witajcie sobie. Oraz witam Was już w ósmym, znaczy siódmym odcinku kalendarza adwentowego. Dzisiaj otworzymy numerek 8 i zobaczymy, co się kryje. I też przepraszam za spóźnienie, ale miałem parę spraw na głowie i dlatego teraz to robię, więc tak się odbija światło. Mnie tam nawet widać. No i czas na otworzenie numerku 8. W poprzednim była figurka, to teraz pewnie jakiś statek, tak więc otwórzmy. I to... O! To nie jest statek, a nawet jakieś miejsce. To jest Ahtu, wiem, że to jest Ahtu z ósmego epizodu, tak więc wkładam tę wyspę i widzimy się po cięciu. No i tak oto wygląda nasz Ahtu. Jest to oczywiście wyspa z ósmego epizodu. I pierwsze, co mnie zdziwiło, to to, że jest to, uwaga, jedna część. Tak, to nie są dwie osobne elementy. No i cóż, sama wyspa nie wygląda źle. Można ją sobie przyczepić gdzieś w mym mieście. Chociaż w sumie wszystko ja odkładam tutaj do kalendarza, gdyż, żeby na koniec zrobić wielkie podsumowanie 24 grudnia. No i cóż, prezent według mnie bardzo udany. No i więc tak. Więc w sumie to tyle, co bym mógł powiedzieć. A więc to na tyle. Był z wami Oes. Przypominam, że seria z kalendarza pojawi się codziennie do 24 grudnia i też chciałbym przeprosić za to, że nie było Sonic Manii, no ale no znowu miałam też parę spraw na głowie i dlatego Sonic Manii zapomniałem, ale postaram się w następnym tygodniu wam to wynagrodzić, może nawet dwoma odcinkami. Tak więc wyczekujcie. Tak więc był z wami Oes jeszcze raz i narcia.